Bardzo dobrze, jesteśmy. Dziś jest piątek, 23 października w mieście Santa Fe. Jesteśmy tutaj z Agustiną, z Jamilą, przepraszam, Jessiką, przyjaciółką Agustiny i jej mamą. A świadectwo, które ma tutaj Agustina, która ma 15 lat, miała wypadek drogowy. Jechała na motocyklu ze swoją mamą, Pamelą, gdzie doszło do zderzenia i w wyniku tego wypadku doznała złamania prawego uda, prawej nogi. I zacząłeś leczyć się u lekarza.
Tak, zaczęłam leczenie u lekarza i powiedziano mi, że dopiero w tym miesiącu, teraz na początku, no cóż, już kończymy miesiąc powiedzmy, będę musiała rozpocząć rehabilitację.
Rozpocznij rehabilitację, aby spróbować zacząć chodzić.
Zacznij od spaceru.
Jasne. A 2 miesiące temu chodziłeś o kulach.
Tak.
Używając ich masz to. I dziś przybyliście na szlak kampanii wyborczej o takich kulach. A co działo się w czasie modlitwy?
I poczułem mrowienie w nodze i nie wiem, co się stało później.
Wstałeś?
Wstałem, zrobiłem krok i teraz mogłem zrobić krok.
Zobaczmy, pokażmy to. Idź, powiedz do przodu. Zrób to, czego nie mogłeś zrobić. I to wszystko. No dalej wróć. Nie mogłeś chodzić, więc musiałeś używać kul.
Tak, trzeba było poruszać się o kulach.
Kto cię uzdrowił?
Bóg, oczywiście.
Pan Jezus. No cóż, dziękuję bardzo. Niech Pan cię błogosławi i abyś szybko wrócił do szkoły.
Tak.
Pa, pa.
Do widzenia.